Witaj mój ukochany synu i ukochana córko. Niech Bóg błogosławi nam w ten wspaniały dzień. Dzisiaj przynoszę orędzie wiary w Boga. Biada mi, gdybym stracił wiarę w sprawiedliwość Bożą. Z pewnością bym zginął, gdybym nie wierzył, że ujrzę dobroć Pana w krainie żyjących. Oczekuj Pana, bądź mężny, a On wzmocni twoje serce, oczekuj więc Lord. Psalm dwadzieścia siedem trzynaście. Zginąłbym przed świtem, gdybym nie wierzył w sprawiedliwość Bożą. Nie wstawałbym już z łóżka, gdybym nie ufał miłosierdziu Pana. Nie mógłbym zajść tak daleko, gdyby nie Bóg. Sznury śmierci otaczały mnie i otaczają, chciwi ludzie za wszelką cenę próbują uzurpować sobie, co Bóg mnie wybawił. Mówią o mnie przekleństwa, trudne do usłyszenia, rozdzierają mnie od środka. Moja dusza pękła, kiedy pomyślałem, jak oni mogą mówić, że znają Boga, a działać tak lekko? Zapominają, że Pan wszystko widzi i wszystko, co człowiek sieje, musi żąć. Sieją nasiona, aby wywołać gorycz i podobno sieją owoce ducha. Praktykują niesprawiedliwość i twierdzą, że są usprawiedliwieni przez wiarę. To szydercy, szydercy, nielojalni, miłujący bogactwa tego świata, wrogowie udający przyjaciół Boga. Niszczą dobre zwyczaje, przedstawiają niewinnych w fałszywym świetle, głoszą fałszywą Ewangelię. Biegną pospiesznie, by knuć zło w swoich sercach i mówić, że mają w sobie miłość do Boga. Nie mogłabym znieść ani jednego dnia dłużej, gdybym straciła zaufanie do Bożej sprawiedliwości. Na co narzeka żywy człowiek? Niech każdy skarży się na swoje grzechy. Wielu gromadzi zamieszanie dla siebie i przebiera się za dobrych chrześcijan, myśląc, że oszukują Boga, głupcy. Gdzie byłby Pan w ich życiu? Czy Pan jest współuczestnikiem nieprawości?
Czy Pan knuje ze złem? Chciwość, oszustwo i śmierć są w sercach ludzi nieszczęśliwymi wyborami. Nie żyłbym kiedyś na tym poziomie, gdybym nie wierzył w Bożą wierność. Choć wydaje się, że Twoja sprawiedliwość jest daleko, wiem, że moje oczy wciąż będą widzieć Boże dzieło na tej ziemi. I wszyscy, którzy oszukują, którzy oszukują, którzy omijają prawa pańskie, będą w nich sądzeni i nie zostaną pochłonięci, ponieważ sprawiedliwość Boża jest nieubłagana, a bezstronny jest sprawiedliwy sędzia. Pociągnięty przez miłosierdzie Pana, podążam, ufając Jego słowu, które nigdy nie zawodzi. Biada mi, gdybym stracił wiarę w sprawiedliwość Bożą. Amen. Niech Bóg błogosławi Twoje życie dzisiaj.